Henryk Lasko ukończył Politechnikę Rzeszowską o specjalizacji pedagogicznej i informatycznej. Malarz, rysownik, grafik, ilustrator, fotograf i aranżer wystaw artystycznych. Ulubione jego techniki to akwarela i monotypia. Swoje impresje malarskie prezentował na ponad osiemdziesięciu wystawach indywidualnych i zbiorowych w kraju i za granicą. Wystawiał między innymi na Brooklynie w Nowym Jorku, w Brekowie i Sninie na Słowacji, w Sárospatak na Węgrzech oraz w wielu polskich miastach, w tym w Przemyślu. Jest laureatem ponad pięćdziesięciu nagród i wyróżnień w dziedzinie malarstwa. Za osiągnięcia w pracy twórczej i pedagogicznej uhonorowany został Srebrnym Krzyżem Zasługi, odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej, Medalem Edukacji Narodowej, Nagrodą Prezydenta Miasta Przemyśla i Nagrodą Kuratora Oświaty i Wychowania. Jest dwukrotnym laureatem stypendium twórczego Prezydenta Miasta Przemyśla. Jego obrazy znajdują się w Muzeum Narodowym Ziemi Przemyskiej, w wielu instytucjach i kolekcjach prywatnych w kraju i za granicą. Należy do Związku Polskich Artystów Malarzy i Grafików.
Znajdujemy się w pracowni Przemyskiej Biblioteki Publicznej, w pracowni plastycznej. Miejsce Przemyśl jest, jak widać, dla mnie bardzo ważne. Tu są moje akwarele i to jest moja mapa myśli do zajęć teatralnych. Zajęcia teatralne odbywają się w tamtym pomieszczeniu, a zajęcia plastyczne odbywają się tutaj. Tutaj jest to słynne już stanowisko do monotypii, gdzie w czasie zajęć dwóch uczniów może jednocześnie pracować i tu są akurat prace, które wykonywane zostały na feriach. Moimi ulubionymi technikami jest malarska technika akwareli i graficzna technika monotypii. Chciałbym powiedzieć coś niecoś o akwareli. Akwarela jest dlatego ulubioną techniką, że jest kapryśna i nigdy nie można przewidzieć wyników, jakie się otrzyma. Tu akurat mamy dwie akwarele przemyśl, przemyskie i jeździłem na wiele plenerów do różnych miejscowości, ale doszedłem do wniosku, że Przemyśl jest bardzo wdzięcznym miastem do malowania i rysowania i dlatego podczas zajęć plastycznych, jak widzimy, ten Przemyśl jest w różnych technikach stosowany, ale dominującą techniką jest akwarela. Tutaj odbywają się zajęcia teatralne dla najmłodszych.
Tak się składa, że od lat z desek teatru na patyku nie schodzą dwie sztuki. Kłopoty Burka z podwórka, obecnie przemianowane na Przygody Burka z podwórka, i Czerwony kapturek. Może ja pokażę babci, żeby udowodnić, że to jest Czerwony kapturek. Tutaj są wykonywane przez dzieci różnego rodzaju rekwizyty teatralne i odbywa się to w ten sposób, że ja czytam bajkę bez próby, bez przygotowania, dzieci powtarzają za mną i cała bajka po czterdziestu minutach radości bywa e, po prostu ukończona. E, każda sztuka się udaje, dlatego że aktorami są dzieci. E, I e, po takich zajęciach zazwyczaj dzieci ilustrują to w technice akwareli. Pokazują swoje ulubione postacie z bajki.